Czołem pancerniki. Za nami oficjalna premiera i O S osiemnaście, a to z kolei oznacza, że możemy pobierać najnowszą aktualizację w ramach wstępnej wersji systemu przeznaczonej dla programistów. Czy warto już dzisiaj zaktualizować swojego iPhone'a? Prześledźmy zatem wspólnie wszystkie zmiany oraz nowe ustawienia, które zostały nam udostępnione. Zaczynamy! Na początek skupmy się na tym, jakie modele iPhone'ów są kompatybilne z nowym i O S osiemnaście. I tu mamy dobrą wiadomość. Otóż użytkownicy już od modelu X R czy choćby drugiej generacji iPhone'a S E mogą zainstalować nowy system w wersji beta. Oczywiście z uwzględnieniem różnic, jakie będą wynikać w kontekście dostępnych funkcji czy ustawień uzależnionych już od konkretnego modelu telefonu. Wszystkie przedstawione nowości omówię dla Was na podstawie iPhone'a piętnaście Pro Max. A pierwszą rzeczą, na której się skupimy, jest ekran blokady i tutejsze ikony skrótów, które od teraz przenoszą nas bezpośrednio do wybranych narzędzi bądź aplikacji. Wszystko, co musimy zrobić, to przytrzymać dłużej palec na ekranie blokady, by wywołać naszą kolekcję tapet, a następnie wybieramy dostosuj. Dalej wybieramy ekran blokady i usuwamy aktualne skróty. Wybieramy ikonę z plusem i w ten sposób zostajemy przeniesieni do listy narzędzi. Możemy dysponować na przykład skrótem alarmu albo szybkim dostępem do tłumacza. Wybieramy gotowe i to wszystko. Przy okazji pamiętajcie, że po wywołaniu ekranu blokady i przeciągnięciu palcem od prawej do lewej krawędzi ekranu uruchamiamy aplikację aparatu, więc tę jedną ikonę skrótu możecie wykorzystać do innej funkcji. W opcjach dostosowywania ekranu blokady po wybraniu czcionki i koloru zauważymy kolejną nowość, jaką jest kolorowy gradient. Kiedy z kolei korzystamy z nowych systemowych tapet, to w opcjach dostosowywania możemy wybrać kilka specjalnych styli dla tej właśnie tapety. Po przejściu do ekranu głównego warto zainteresować się ikonami aplikacji, które od teraz możecie przemieszczać w dowolne miejsce i nic nie stoi na przeszkodzie, by na przykład układać je od dolnego wiersza. To, co z pewnością ucieszy wiele osób, to większa możliwość personalizacji ekranu głównego. Wszystko, co musicie zrobić, to przytrzymać palec na ekranie, by wywołać polecenie edytuj, widoczne w lewym górnym rogu ekranu. Dalej wybieramy dostosuj. Jak możecie zobaczyć, od teraz mamy do dyspozycji dodatkowe opcje. Zacznijmy od tego, że możemy powiększyć rozmiar ikon i tym samym usunąć etykiety znajdujące się pod nimi. Możemy także zdecydować, czy ma być włączony tryb ciemny i adekwatnie do tego dopasować wygląd ikon. Możemy ustawić je na stałe albo polegać na trybie automatycznym. Dodatkową opcję stanowi czwarta kafelka, za pomocą której możemy wybrać konkretny motyw kolorystyczny dla wszystkich naszych ikon i nieważne, czy to są ikony aplikacji systemowych, czy pozostałych. Zmienia się dosłownie wszystko wraz z widgetami i pozwala dopasować się do wyglądu naszej tapety. Oprócz samego koloru możemy także zdecydować o jego poziomie saturacji. Dla ułatwienia możecie również skorzystać z narzędzia pipety, które pozwoli wykryć konkretny kolor z waszej tapety. Kolejna rzecz, która powinna nas zainteresować w ekranie głównym, to możliwość blokowania dostępu do wybranych przez nas aplikacji, które będą wymagać dodatkowej autoryzacji Face I D. Wszystko, co musimy zrobić, to przytrzymać dłużej palec na ikonie wybranej aplikacji i wybrać pierwsze polecenie Require Face I D. Tu przy okazji możemy zdecydować, czy aplikacja ma nadal zostać na widoku, czy trafić do osobnego folderu o nazwie ukryte. Od teraz, kiedy przekażecie komuś odblokowany telefon, nie musicie się martwić, że będzie mieć on dostęp do aplikacji, które zawierają wasze prywatne dane. Pamiętajcie, że podglądy powiadomień i wyniki Spotlight nie będą wyświetlać aplikacji i jej zawartości, jeśli będą wymagać autoryzacji Face I D i zostaną przez was dodatkowo ukryte w folderze. Kolejne ułatwienie to szybka zmiana rozmiaru waszego widgetu, jeśli tylko ten oferuje taką możliwość. Przytrzymujemy palec na ekranie i kiedy zobaczymy w narożniku widgetu interaktywną ikonę, to znak, że możemy zmienić jego rozmiar i dopasować go do naszych potrzeb, mając od razu pełny wgląd w to, jaki przyniesie to efekt dla całego ekranu głównego. Oprócz tego po dłuższym przytrzymaniu palca na wybranej ikonie aplikacji albo widgecie mamy także szybki dostęp do wszystkich możliwych widoków danego widgetu bądź aplikacji, która wspiera widgety. A skoro mowa o widgetach, to od teraz mamy do dyspozycji nowy systemowy widget, który ułatwi nam korzystanie z aplikacji Dziennik. A jeśli lubicie korzystać z dziennika, to musicie wiedzieć, że od teraz pojawiła się nowa opcja pozwalająca łatwo zapisać wasze odczucia w trakcie tworzenia wpisu. Wystarczy, że skorzystacie z ostatniej ikony w pasku narzędzi. To w przyszłości pozwoli wam się rozeznać, jak zmieniał się wasz nastrój. Będą to również dane, które uzupełnią informacje w waszej karcie zdrowia. Zmiana, która z pewnością podniesie wygodę korzystania z iPhone'a, to przeprojektowane centrum sterowania, do którego dostęp otrzymujemy po przesunięciu palcem w dół od prawego górnego narożnika ekranu. Od teraz nasze centrum sterowania zostało przede wszystkim podzielone na osobne karty tematyczne zawierające odpowiednie narzędzia, które możecie w pełni edytować. Dla przykładu przejdźmy do karty oznaczonej jako muzyka.
Kiedy przytrzymamy palec w pustym polu albo skorzystamy z ikony plusa w lewym górnym rogu, wywołujemy tryb edycji i podobnie jak w przypadku widgetów, widzimy, że uruchamia nam się możliwość zmiany rozmiaru narzędzia w tej karcie. Zmniejszając w tej sytuacji odtwarzacz muzyki, możemy zobaczyć, że zostały odsłonięte puste pola, w których możemy umieścić inne narzędzia. Wybieramy zatem polecenie Dodaj narzędzie i dla przykładu przypinamy skrót do aplikacji Dom. Jak możecie zobaczyć, ponownie decydujemy o rozmiarze i usytuowaniu naszego widgetu z narzędziem. A zatem na podobnej zasadzie możemy zupełnie przeorganizować znaną nam dotąd stronę z ulubionymi narzędziami. Oprócz tego możemy oczywiście dodawać kolejne strony, co stwarza nam sporo możliwości konfiguracji. Od teraz w prawym górnym rogu znajdziemy przycisk wyłączania. Przy okazji tutejszych narzędzi warto zwrócić uwagę na odświeżoną latarkę, która od teraz wyróżnia się nowym wyglądem, a także możliwością ustawienia nie tylko mocy światła, ale także szerokości strumienia, więc możemy zdecydować, czy światło będzie bardziej skupione, czy rozproszone. Fajny dodatek. A skoro jesteśmy już przy tego typu wizualnych atrakcjach, które łatwo na początku przeoczyć, to zwróćcie uwagę na to, co się dzieje z lewą krawędzią ekranu, kiedy wciskam przyciski głośności albo przycisk czynności. Daje to naprawdę ciekawe wrażenie. Jeśli zdarzyło Wam się kiedyś zapomnieć o wysłaniu ważnego es em es a, mimo że na przykład jeszcze dzień wcześniej o nim pamiętaliście, to z pewnością docenicie nową opcję w aplikacji Wiadomości. Wszystko, co musicie zrobić, to wejść do aplikacji, wybrać Wasz kontakt i wcisnąć ikonę plusa widoczną obok pola wiadomości. Wybieramy więcej i tutaj interesuje nas polecenie wyślij później. Od teraz możecie wybrać dowolny dzień oraz dokładną godzinę, w której zostanie wysłana konkretna wiadomość. Więc od teraz nie musicie się obawiać, że przegapicie na przykład czyjeś urodziny. Do czasu wysłania wiadomości możemy ją w każdej chwili edytować albo usunąć. Kolejną zmianą w tej aplikacji jest od teraz zdecydowanie większy wybór reakcji, które wywołujemy po dwukrotnym stuknięciu w dymek wiadomości. Możecie również wyciągnąć na wierzch emotki czy naklejki, z których korzystacie najczęściej. Wpisując tekst możecie zauważyć, że oprócz sugerowanych słów aplikacja oferuje skrót do dodatkowej funkcji, która pozwoli nam na lepszą ekspresję tego, co chcemy napisać. A zatem zaznaczamy nasz tekst albo konkretne słowo i wybieramy jeden z gotowych efektów. No i to wszystko. Niestety minusem jest to, że wszystkie omówione funkcje są dostępne wyłącznie dla kontaktów, które również korzystają z iPhone'a i tym samym z iMessage. Dwie subtelne zmiany możemy zarejestrować także w aplikacji telefon, a konkretnie w sekcji przycisków, gdzie odtąd wpisywanie ręczne numeru będzie automatycznie podpowiadać nam zapisane kontakty. Z kolei w lewym górnym rogu jest teraz dostępna ikona odpowiedzialna za tworzenie kontaktu. Po zainstalowaniu nowego iOS-a z pewnością zwrócicie uwagę na obecność nowej aplikacji, jaką są hasła. Do tej pory hasła, które gromadził dla nas iPhone, były dostępne z poziomu ustawień, ale od teraz będą one przechowywane w osobnej aplikacji, co z pewnością pozwoli nam łatwiej odszukać zebrane hasła czy kody, albo zorientować się, jakie z naszych haseł są zagrożone ze względu na upublicznienie baz danych. Oprócz tego wszystkie hasła i klucze możemy w łatwy sposób udostępniać wybranym przez nas osobom. Możemy także wygenerować Kod Q R dla konkretnej sieci, by w ten sposób ułatwić komuś dostęp do Wi-Fi. Jeśli z kolei korzystacie regularnie z aplikacji sportowej Fitness, to z pewnością docenicie to, że od teraz macie tutaj do dyspozycji interaktywne karty, które możecie przemieszczać, zmieniać ich układ, a także je usuwać. Ułatwiają także dostęp do konkretnych informacji, a na samym dole znajdziemy polecenie Edytuj podsumowanie. Dzięki temu możemy w całości przeorganizować cały nasz układ, a także dodać ulubione kategorie. Korzystanie z tej aplikacji jest teraz dużo łatwiejsze. A jeśli kupiliście nowego iPhone'a i wciąż macie dylemat, w jakie etui go ubrać albo jakie dopasować do niego szkło, to jest to dobry moment, by skorzystać z waszej przeglądarki i wpisać adres pancernik kropka e u. Znajdziecie tutaj naprawdę pokaźny wybór różnego rodzaju akcesoriów do iPhone'a oraz telefonów innych producentów. Na naszej stronie znajdziecie również ładowarki, powerbanki oraz wiele innych produktów. Zapraszamy! Zmiany również doczekały się same ustawienia, które od teraz są bardziej przejrzyste. To, co zostało wreszcie uporządkowane, to przede wszystkim lista aplikacji, która do tej pory była niepotrzebnie wyciągnięta na wierzch, co utrudniało nawigowanie po pierwszej stronie. Od teraz wygląda to znacznie lepiej i wszystkie aplikacje łącznie z tymi systemowymi są dostępne za skrótem aplikacje znajdującym się na samym dole. Ciekawostką natomiast jest to, że producent uznał, by ustawienia związane z aplikacją aparatu pozostawić na wierzchu i nie mieszać je z innymi aplikacjami. Po wejściu do ustawień ogólnych zobaczymy, że tutaj zapanował wyraźny porządek za sprawą przeorganizowanych sekcji i dołączeniu ikon, dzięki czemu zdecydowanie łatwiej jest nam teraz nawigować po tej części ustawień. Kiedy przejdziemy do ustawień baterii, a następnie do sekcji ładowanie, zauważymy, że możemy ustawić konkretny limit procentowy dostępny od osiemdziesięciu do stu procent. Jeśli korzystacie z iPhone'a, który jest wyposażony w przycisk czynności, to warto przejść do tutejszych ustawień, gdyż od teraz możemy przypisać mu wybrane przez nas narzędzie, co sprawia, że nie musimy korzystać z dotychczasowej opcji skrót. Oczywiście, kiedy przejdziemy do tapety i wybierzemy dodanie nowej, to znajdziemy w naszych zbiorach najnowszą kolekcję tapet przeznaczonych właśnie na iOS osiemnaście. Zmiany zaszły również w naszym koncie iCloud, gdzie od teraz mamy lepiej zorganizowany interfejs i jest zdecydowanie bardziej przejrzyście. Przeglądanie zawartości dysku w chmurze i zarządzanie miejscem jest wygodniejsze. Możemy też podejrzeć, kiedy został utworzony ostatni backup naszego iPhone'a. Jeśli macie ochotę na dodatkowe wrażenia w trakcie słuchania muzyki, to polecam sprawdzić haptykę, która może towarzyszyć waszym utworom. Wszystko, co musicie zrobić, to wejść w opcję dostępności i odnaleźć pozycję haptyka muzyki. Po jej uruchomieniu upewnijcie się, jakie macie aplikacje na liście obsługujące te funkcje, a dalej wystarczy już tylko włączyć odtwarzanie muzyki. Haptyka synchronizuje się z waszymi piosenkami. Na początek proponuję zaznajomić się z dostępną próbką. Delikatnej zmianie uległa również aplikacja kalendarz, która od teraz integruje się z listą naszych przypomnień. Każde zaplanowane wydarzenie pojawia się w formie określonych kolorów przyporządkowanych do konkretnych dni.
Oprócz tego wszystkie bieżące sprawy do zrobienia stają się widoczne danego dnia na liście w ramach widgetu kalendarza, co dodatkowo przypomina nam o naszych zadaniach. Kilka ciekawych zmian zaszło również w aplikacji zdjęcia, w której od teraz powinniśmy łatwiej się odnaleźć, szczególnie jeśli mamy tam nagromadzoną sporą ilość zdjęć i filmów. Cały pomysł skupia się na tym, że od teraz aplikacja na starcie oferuje stronę główną, którą możemy modyfikować według własnego uznania. Mamy zatem do dyspozycji dwie sekcje. Pierwsza to naturalnie mozaika naszych zdjęć i filmów. Opcjonalnie możemy sprawić, że jeśli przesuniemy palcem w lewo lub w prawo, to otrzymamy szybki dostęp do wybranego typu multimediów albo kolekcji zdjęć. Jeśli wybierzecie dostosuj, to w tym wypadku po przesunięciu palcem w lewo możemy mieć szybki dostęp do na przykład zdjęć typu selfie. Kiedy z kolei zaczniemy przesuwać w górę, to wówczas pojawi nam się belka z opcjami filtrowania, sortowania oraz opcjami widoku. Do tego możemy w dużo łatwiejszy sposób nawigować po konkretnych miesiącach czy latach. Również łatwiej będzie nam znaleźć konkretną kategorię zdjęć, jak ulubione czy zrzuty ekranu. Druga sekcja pod mozaiką naszej galerii to również możliwość wybrania konkretnych kolekcji i ich kolejności. W ten sposób łatwiej będzie nam eksplorować własną galerię i na przykład tutaj możemy ustawić szybki dostęp do gotowych wspomnień, które generuje iPhone. Kiedy z kolei przejdziemy do opcji szukaj, znajdziemy gotowe szablony podpowiedzi, które pokazują nam, z jaką precyzją możemy od teraz szukać konkretnych zdjęć. Po wybraniu ikony w prawym górnym rogu przechodzimy do naszego konta iCloud w ramach zdjęć i tutaj między innymi możemy skorzystać z opcji widoku, wyłączyć pełny zakres H D R odtwarzanych treści albo udostępnić swoją bibliotekę zdjęć w iCloud innym osobom, z którymi wspólnie możecie ją tworzyć. Kiedy będziecie chcieli skorzystać z aplikacji notatki, to musicie wiedzieć, że i tutaj też znalazło się kilka nowych udogodnień, a jedną z nich jest możliwość nagrania audio, co jest sporym ułatwieniem, kiedy potrzebujemy do naszych zapisków dołączać bezpośrednio notatki głosowe. Niestety na ten moment w Polsce nie jest dostępna opcja transkrypcji, która dodatkowo generuje wersję tekstową naszego nagrania. Kolejnym udogodnieniem jest opcja wbudowanego kalkulatora, a zatem kiedy przykładowo robicie kosztorys w notatniku, to możecie od razu wyliczyć sobie konkretne wartości bez potrzeby ciągłego przełączania się pomiędzy notatnikiem a kalkulatorem. Od teraz po zaznaczeniu tekstu i wybraniu pierwszej opcji w panelu narzędzi tekstowych otrzymujemy możliwość podświetlenia naszego tekstu konkretnym kolorem, co z pewnością przełoży się na bardziej czytelne notatki. Również aplikacji kalkulator nie odmówiono kilku ważnych zmian, a tą zdecydowanie najważniejszą jest wreszcie umożliwienie dostępu do historii naszych obliczeń, co z pewnością ułatwi przeprowadzanie dłuższych rachunków. Oprócz tego kilka zmian skrywa ikona kalkulatora, gdzie znajdziemy łącznie cztery tryby pracy tej aplikacji.
Podstawowy, naukowy oferujący rozszerzone funkcje, notatki, które będą ułatwiać nam bardziej złożone liczenie, albo kiedy zapragniemy doświadczyć ręcznego liczenia, co jest na początku naprawdę ciekawym doświadczeniem. Na koniec mamy także rozbudowany tryb konwertuj, który umożliwia szybkie przeliczanie na przykład walut czy powierzchni, co z pewnością jest sporym udogodnieniem. Zmiana, która obejmuje te najbardziej wymagające gry na iOS, to dostępny od teraz tryb Game Mode, który ma za zadanie wspomóc pracę procesora tak, by ograniczyć ilość aplikacji działających w tle, co ma przełożyć się na lepsze wrażenia z samej rozgrywki za sprawą poprawionej płynności animacji. Również poprawie ma ulec czas reakcji dla bezprzewodowych kontrolerów, które chcielibyśmy wykorzystać do grania. By upewnić się, czy korzystamy z trybu Game Mode, wystarczy w trakcie rozgrywki aktywować centrum sterowania i wybrać górną belkę z usługami systemowymi. I to by było na tyle. Dziękuję za wasz czas i uwagę. Mam nadzieję, że znaleźliście dla siebie jakieś nowe i ciekawe funkcje. Będę wdzięczny za każdą waszą aktywność pod tym filmem. Zachęcam do rozważenia subskrypcji i cóż, do następnego.